Dzień dobry Państwu, Robert Bernatowicz, witam Was. A idę w tej chwili na moście Karola, mostem Karola, w zasadzie tak się powinno mówić. Także pozdrawiam Was z Pragi czeskiej. Piękny jest ten most, trzeba przyznać, że w ogóle ta Praga im się bardzo udała. To jest perła w Czechach, nie ma wątpliwości. Piękne miasto. Proszę Państwa, chciałem Was zaprosić na rozmowę na krawędzi wszechświata. Dawno nie było jakiejś takiej rozmowy, więc wybiorę jedną z nich, jeszcze którą to jeszcze nie wiem, ale proponuję Wam małe doświadczenie. Zobaczcie sobie, jak wygląda most Karola w kamerze termowizyjnej, czyli w kamerze, która rozróżnia temperaturę. Przyznacie, że widok jest bardzo ciekawy. Ja tą kamerę w zasadzie powinienem ją mieć już dawno, bo wiele rzeczy, które wcześniej robiłem, gdybym miał kamerę termowizyjną, to pewne rzeczy bym dostrzegł. No ale trudno, tak się stało. W tym roku się pojawiła ta kamera na wyposażeniu fundacji, więc cieszę się z tego bardzo. Dobrze, drodzy Państwo, powiem Wam, z czym mi się kojarzy Most Karola. Rozmowa na krawędzi wszechświata będzie już za chwilę. Proszę Państwa, on mi się kojarzy z jedną sceną niezwykłą. Mianowicie ja przyjechałem do Pragi czeskiej na koncert zespołu The Rolling Stones. O, było to bardzo, bardzo dawno temu. I słuchajcie, jest taki moment, kiedy spotkałem mojego kolegę ze szkoły średniej i w pewnym momencie stoimy mniej więcej, no tak w tym miejscu i on bierze bardzo cenną rzecz, którą miałem w ręku i jako żart wrzuca tutaj do rzeki. Pamiętam, bo zatkało mnie i ta rzecz jest tam na samym, gdzieś tam na dnie. Z tym mi się zawsze będzie kojarzył Most Karola. No dobrze, drodzy Państwo, zapraszam Was w takim razie z Pragi czeskiej na rozmowę na krawędzi wszechświata. Jaką to okaże się za chwilę. Dzień dobry panu, Robert Bernatowicz z tej strony. Czy pan mnie kojarzy?
A, kłaniam się, kłaniam się.
No. Zadzwoniłem, nie przeszkadzam?
Nie, nie, absolutnie nie, nie.
Bo wie pan co, ta nasza rozmowa była bardzo ciekawa, ona się niestety nie nagrała. A pan mi powiedział, nad czym boleję bardzo. Pan mi powiedział o takim przypadku reinkarnacji opisanym chyba w Nieznanym Świecie. Nie wiem, czy pan pamięta.
Tak, tak, pamiętam.
Mógłby pan mi przypomnieć, o co chodziło, bo to mnie bardzo zainteresowało.
Wie pan, bo to jest tak, ten artykuł był już dosyć dawno temu, może 10 lat, może więcej, bo tak mówiąc szczerze, ja jestem właściwie od samego początku stałym czytelnikiem Nieznanego Świata.
I proszę pana, będzie to jakieś 10, może 15 lat temu, był taki dosyć obszerny artykuł na temat Baby Wangi. Tam jej opisane było życie, wie pan, jak to się stało, że ona ten wzrok straciła i tak dalej. Jak tam do niej przyjeżdżali, wie pan, dygnitarze jeszcze z żelaznej kurtyny. I był tam też opisany przypadek młodego człowieka, to znaczy w tym czasie, jak on tam przyszedł do tej Baby Wangi, to był już takim człowiekiem, no, dojrzałym, że tak powiem.
Tak.
I pyta się ją, jak to się stało, że on ma trzy córki i wszystkie trzy córki były niemowy. I proszę pana, baba Wanga wzięła go za rękę i po chwili się go pyta, a co ty zrobiłeś, jak byłeś młodym człowiekiem? I okazało się, wie pan, w trakcie tego całego spotkania, że jako młody człowiek on mieszkał na wsi i u sąsiadów były zwierzęta obce. I on, no wie pan, jak to zwierzęta, no wydawają tam różne dźwięki i tak dalej. Chłopak się zdenerwował, wziął nóż, bo mu to tam przeszkadzało, wziął nóż i obciął owcom języki, wie pan. Ile tych owiec było, nie wiem, nie pamiętam, czy może nie było tam napisane, trudno mi jest powiedzieć.
Tak.
W każdym razie tak się to sprawy potoczyły, że trzy jego córki były niemowe. Czy są niemowe, nie? No, tak to wygląda.
To jest niezwykłe, kiedy się to skonfrontuje z tą naszą historią, o której ja panu wspomniałem, o tym, że był człowiek, który wydłubywał ptakom oczy, łapał jako dzieciak ptaki, wydłubywał im oczy i puszczał je wolno. I jego córki urodziły się normalne, ale wnuczki, czyli córki tych córek,
Tak.
czy on miał jedną córkę, już nie pamiętam, w każdym razie te wnuczki się urodziły z zarośniętymi oczami, tak. I wszyscy wiedzieli, że to jak on jako dziecko robił tą nikczemną rzecz, czyli wydłubywał ptakom oczy i wszyscy wiedzieli, że te wnuczki mają coś wspólnego z tym, co on robił jako dziecko, tak jako, że po prostu to jest jakaś, no mówię, tutaj rzecz związana z wielką tajemnicą naszego życia i naszego świata, że jest pewnego rodzaju konsekwencja tak strasznych czynów, która przychodzi wcześniej czy później, tak? I także za konsekwencja strasznych czynów wobec naszych młodszych braci zwierząt po prostu. Także super, że pan to opowiedział. Bardzo dziękuję. Ja zamieszczę tutaj ten fragment, który pan powiedział.
Wie pan co? Ja panu jeszcze opowiem jedną rzecz. Przede wszystkim ja się muszę przedstawić, bo mam na imię Jerzy.
Jestem z Polski i tak się dziwnie złożyło, że też jestem z Zabrza. I to z tymi ptakami też znam tą historię, ale troszeczkę innej wersji. To znaczy się, że on nie wydłubywał tym ptakom oczy, tylko zaklejał terą, takim, wie pan, smołą, jak się weźmie w rękę, to ona taka jest elastyczna i tym zadłubywał, to znaczy się zaklejał oczy tym ptakom.
A to możliwe, możliwe, tak, możliwe, możliwe, dlatego że to chyba nawet łatwiej było dla tego dziecka, żeby po prostu robił coś takiego, niż wydłubywał.
Tak, w ten sposób to było. Przepraszam.
Tak, zgadzam się z panem.
Tak. I proszę pana, i ten człowiek, który to robił, sam oślepł. Sam oślepł. Ja to znam tą historię, wie pan, opowiadań mojego wujka.
No proszę, niech pan zobaczy, jaki ten świat jest mały, bo ja nagrywałem tę rozmowę w Zabrzu, rzeczywiście.
Tak.
Tak, ja pamiętam, miałem wykład w Zabrzu i tam się dowiedziałem o tej historii.
No.
Pan dzisiaj tutaj opowiada to, no, wie pan, niezbadane są, że tak powiem, niezwykłe <laughs> te losy nasze i że takie te ścieżki się czasami tak przecinają w tak niezwykły sposób, jak dzisiaj się nam przecięły właśnie. No super, super. Bardzo dziękuję panu za ten telefon. Mówię, on się wtedy nie nagrał, ale ja wiedziałem, że ja muszę do pana zadzwonić, bo ta historia, którą pan opowiedział, ja do niej dotrę, bo ja mam wszystkie numery Nieznanego Świata, także trochę mi to zajmie, ale dokopię się do tego, więc a to jest bardzo ważna rzecz, bo to właśnie pokazuje konsekwencje naszych czynów wobec naszych młodszych braci, czyli wobec zwierząt.
Tak. Tak.
Tak.
Tak.
Coś pięknego. Dobrze, ja się panu pięknie kłaniam, panie Jerzy.
No, kłaniam się. Panie Robercie, panie Robercie, jeszcze raz proszę, gdyby to było możliwe, niech pan przedstawi historię Johnny Cockell.
Tak.
Jest to, ja panu powiem w takim dwóch słowach.
Tak, tak, proszę.
Kobieta, która urodziła się w Ameryce, w Stanach, o ile sobie przypominam, w Pensylwanii, i od dziecka ona miała, wie pan, wizję, wspomnienia z poprzednich wcielenia i kręciła, kręciła, wie pan, poddała się hipnozie i okazało się, że ona we wcześniejszym wcieleniu mieszkała w Irlandii. I pojechała tam ze swoim synem i proszę pana, tak długo, wie pan, prowadziła te śledztwo, bo i z księdzem tam, wie pan, szukali w księdze, wie pan, które były tam prowadzone, chrzciny i inne tam sprawy, księga urodzin.
Tak.
I proszę pana, znalazła, no nie umiała znaleźć swojego nazwiska, były podobne. Ale chodzili po ulicach, wie pan, pytali się ludzi, zaczepiali starszych ludzi i znaleźli. Znaleźli pana, który znał, wie pan, kogoś, kto znał tam kogoś. I summa summarum znaleźli, proszę pana, jego, to znaczy się od tej pani najstarszego syna z poprzedniego wcielenia. Ta kobieta miała bodajże 37 lat, jak zmarła przy porodzie, czy zaraz po ósmego dziecka. I tak się jakoś okazało, wie pan, że jej mąż w poprzednim wcieleniu pracował w budownictwie, w obecnym wcieleniu jej mąż ma własną firmę budowlaną, a ona sama prowadzi tam sprawy papierkowe. I wie pan, po spotkaniu z tym pierwszym synem nastąpiła tragedia, bo ten pierwszy syn przyrzekł jej, że zaopiekuje się młodszym rodzeństwem. Tak się jednak nie stało, bo ten młodsze rodzeństwo zostało zabrane, a on już musiał być w takim wieku, że już mógł pracować i tak to się zakończyło. W każdym razie Jenny Cockell doprowadziła do tego, że ten najstarszy syn Samy, tak on miał na imię, czy ma na imię, doprowadzili do spotkania całego młodszego rodzeństwa. Wie pan, jest taki wspaniały film w języku niemieckim Erinnerungen an früherem Leben. Jakoś tak, ja go oglądałem jakiś czas temu, nawet mówiąc szczerze dwa razy. Robi wrażenie, robi wrażenie. W języku angielskim jest dosyć sporo wywiadów z tą Jenny Cockell, wie pan. Pan zna angielski, także niech pan to przesłucha, niech pan powie ludziom, bo to jest ważna sprawa.
To jest ważna sprawa, ale wie pan, że tu jest kolejna ciekawa rzecz, która się wydarzyła w trakcie naszej rozmowy, dlatego że ja wczoraj zapisywałem tutaj w moim notesie numer telefonu, który muszę wykonać do takiej pani, którą poznałem podczas mojego wykładu ostatniego we Wrocławiu, która opowie taką sytuację, kiedy po prostu jej chyba mama, tak, rozpoznała pałac, w którym mieszkała Pałac, taki pałacyk, no mniejszy taki powiedzmy.
Nie znam się.
I wszystko wiedziała w tym pałacu i usłyszał to człowiek, który prowadził renowację tego pałacu. I jej opisy tego, jak było, były tak szczegółowe, że on po prostu kierował się jej rozmowami z nią, żeby zrobić renowację tego pałacu. I to jest tak, nie, wie pan, no historia bezprecedensowa, bo ona po prostu sobie przypomniała wszystko, kim tam była, jak była, także ja cały czas uważam, że te rzeczy trzeba ludziom mówić od rana do wieczora, 24 godziny na dobę, dlatego że bez zrozumienia tego, że uczestniczymy w tej niezwykłej grze związanej z kolejnymi naszymi życiami, kolejnymi przygodami, które nas mają coś nauczyć, czegoś tam nauczyć, coś wzbogacić, bez tego się tego świata się nie uratuje. To jest klucz do uratowania świata. Także panie Jerzy, niech pan zobaczy, jak to dziwnie się układa, prawda? Druga taka fantastyczna synchroniczność nam się zdarzyła, a to tylko w końcu <laughs> jedna rozmowa. Dobrze, ja kończę, zapisuję sobie do pana numer, dobrze?
Tak, bardzo proszę.
Także będę miał do pana numer, rozmowę zamieszczę bardzo szybko. Bardzo pana pozdrawiam i bardzo się cieszę, że pan mi przypomniał tę historię. Ja znajdę z nieznanego świata tę historię na pewno, a tę drugą z tą kobietą także się nią zainteresuję. Także jak pan widzi, tutaj nic nie ginie. Wszystko gdzieś spisane są czyny i rozmowy, jak powiedział wielki polski poeta.
Wie pan, tam nawet w internecie są zdjęcia pokazane tej Jenny Cockell z poprzedniego wcielenia i z obecnego, wie pan. Także można doszukać się podobieństwa.
Jak się pisze jej nazwisko, pamięta pan? Może pan przeliterować?
Cockkel.
Dobra.
Albo doppel L jakoś tak, już teraz nie pamiętam.
Dobra.
Jenny Cockell, Jenny to wiadomo, nie?
Jenny wiadomo, dobra, zaraz będę szukał. Kłaniam się panu nisko i proszę o mnie nie zapominać. Będziemy w kontakcie.
Bardzo pięknie dziękuję za telefon. Pozdrawiam pana bardzo serdecznie.
Miłego dnia. Pozdrawiam Niemcy, tutaj z bazy Fundacji Nautilus.
No, dziękuję. Dziękuję.
<laughs> Miłego dnia, na razie.
Dziękuję wzajemnie. Do widzenia.
Tu czeska Praga, hotel Piramida. Proszę Państwa, wierzycie, że jestem w hotelu Piramida na 7. piętrze? Tak ten hotel wygląda. Zobaczcie, rzeczywiście przypomina piramidę. A taki mam widok z okna. Przepiękny widok na Pragę. Zauważyłem, że Czesi bardzo, bardzo lubią stawiać wieże. Wszędzie są takie wieże. No co to? W ogóle te wieże nie pasują tutaj do tej Pragi, ale zobaczcie tam. Kolejne dwie wieże. Po prostu Czesi budują wieże. Proszę Państwa, mam nadzieję, że podobała Wam się ta rozmowa o tym wątku z No, ważnym wątku związanym z reinkarnacją. A ja Państwu pokażę taką ciekawostkę. Tak wygląda mój pokój, zobaczcie, ale jedną rzecz Wam pokażę naprawdę, która... Bardzo przyzwoity pokój. Wisi tutaj obraz, taki po prostu troszeczkę nowoczesny. Zobaczcie, co jest na samym dole. Oni przybywają.